Siemanko widzowie, z tej strony Czerwony Lis. Tak, jak widzieliście po tytule filmu, zjem czternaście tysięcy koksów. Jak to zrobię? Nie wiem. Naprawdę, nie wiem. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Czy w dwóch, trzech, czterech, pięciu, dziesięciu odcinkach nam to... Więc... Zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli wykopania dużo złota. <laughs> Mega dużo, bo... Mm, ja muszę zjeść W W M K. Ma trzynaście dwieście pięćdziesiąt dwa koksy zjedzone. A ja chcę zjeść czternaście tysięcy. Może trzynaście i pół tysiąca. Tego na pewno nie zrobię, ale tego tym bardziej nie. Tego też nie. Refili? Też nie, nie, nie ma szans, żebym zrobił tego. Już wystarczy same koksy. Same koksy. I tak samo też to. Nie zrobię tego, nie ma szans. Na, najwyżej do top pięć. Nie, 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 na pewno nie. Yy, strzał też nie, ale... Mm. Tak, nagrody? Nie. Kurczę, zapomniałem. O, ja cię. Czekaj, cięcie. Halo, halo, cięcie. Ym. Nagrywam teraz, Marcin. Dobra, o. Y, więc... O. Profil. Osiągnięcia. <laughs> dziewięć koksów zjadłem. A muszę co najmniej trzynaście tysięcy?
Teraz gdzie to było? Osiągnięcia, dobra. E, tu muszę cztery, cztery kilometry przebiec. trzysta metrów przebiegłem. Więc zacznijmy od kopania złota. No tak. Drop. To. Perły, dobra, perły mogą. Może ja crafting zabiorę. Szczerze nic. Szczerze trochę nam zajmie. Yy, robię sobie przynajmniej dystans dodatkowo. Przebiegnięty. Sorry za te dźwięki z Minecrafta. Już się wyłączam. W sensie ściszę Minecraft, dźwięki z Minecrafta, już spadłem o jeden poziom niżej. Jeżeli... O. Czyli na środku to. Muszę oczywiście robić to tak. No.
Myszka mi chyba <laughs> psuje się. Dobra. Więc jedzmy. Mam jeszcze sześćdziesiąt koksów. Trochę nam to zajmie, ale dobra. <laughs> Czego się nie robi dla widzów. Szkoda, że jest limit. Wiem, marnuję koksy, ale, ale nie robię tego dla, żebym, nie wiem, walczył czy coś. Nie. Ja chcę mieć po prostu top, chociaż top pięć. Chociaż w top pięć być. Nie, nie, nie w top... Mm, nie w top dziesięć. Nie w top jeden. Kur, hasło pokazałem. <laughs> Dobra. Nie, nie w tą stronę. Statystyki. W top pięć, osiem tysięcy koksów. Żebym chociaż w tej tabeli był. Nawet, no... Nie chce mi się szczerze tego robić.
Nagrody. Nie nagrody. Yy. O, profil. Osiągnięcia. Wiecie co, widzowie? Nie będę tego robić, bo to jest w sumie niemożliwe, żeby to zrobić. Naprawdę. To jest niemożliwe. Ale w zamian za to... Hmm. To mogę w zamian za to, za to wam zrobić. Że nie będzie tego, co ja zapowie-, co ja mówiłem. E, mogę na przykład zrobić tak. Ja nie mam świata. To dajcie mi chwilę, zaraz wrócę. Ym. I jak zwykle nie wiem, jak się robi cięcie. Nice! <laughs> Jakbyście nie wiedzieli, to tu, w tym miejscu, będzie moja kamerka. Jak wbijecie dziesięć tysięcy subskrypcji, pokażę wam mój, moje studio, no moje studio. Dobra. Yy, I nie zdziwcie się. To jest taki krótszy filmik, bo nie chcę robić zbyt długiego, żeby go wrzucać, nie wiem, pięć lat. Yy, no i mój internet jest taki, taki se, no. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema. W sumie czekaj, jakie mogę mieć pożegnanie? Wymyślcie w komentarzach. Ale jakieś takie jak, jakieś sensowne, dobra? <laughs> Widzowie? <sighs> Co ja robię ze swoim życiem?